Mężczyzna, który darzy cię uczuciem, nie zawsze zbliża się do ciebie. Zdarza się, że robi krok w tył. Pozwól, aby ta myśl zagościła w twoim sercu niczym spokojne oczekiwanie. Gdzieś po drodze ktoś wpajał ci przekonanie, że prawdziwa miłość wyraża się przez nieustanną bliskość, nieustanne zapewnianie i wysiłek bez chwili wytchnienia. Ktoś wmówił ci, że jeśli naprawdę mu zależy, będzie codziennie pojawiał się ze słowami i gestami, które nie pozostawiają miejsca na wątpliwości, na dystans ani na milczenie. Ktoś kazał ci wierzyć, że cofnięcie się oznacza utratę zainteresowania, że cisza to koniec, że oddalenie równa się pożegnaniu. Ale nigdy nie opowiedziano ci o drugiej stronie historii. A co, jeśli przestrzeń, którą tworzy, nie jest oznaką wygasających emocji, lecz sygnałem, że coś prawdziwego rozpala się w jego wnętrzu? Co, jeśli ta cisza nie jest wyjściem, ale progiem? Co, jeśli ta pauza nie jest odrzuceniem, tylko refleksją? Czasem najsilniejsze emocje nie sprawiają, że pędzimy do przodu. Powodują, że zamieramy, zmuszają nas do cofnięcia się, nie po to, by odejść, ale by złapać oddech, przetworzyć i zrozumieć intensywność tego, co czujemy. Wyobraź sobie taką sytuację. Przechadzasz się po muzeum i nagle napotykasz obraz, który zatrzymuje cię bez ostrzeżenia. Jest cichy, nie krzyczy po uwagę. Nie jest dramatyczny, chaotyczny ani głośny, ale coś w nim przyciąga cię do bezruchu. Przykuwa twoją uwagę. I co robisz instynktownie? Nie ruszasz w jego kierunku z bezmyślną prędkością. Robisz krok w tył. Tworzysz dystans. Odsuwasz się właśnie na tyle, by widzieć go wyraźnie, by przyjąć każdy szczegół bez zniekształcenia. Ten dystans nie jest unikaniem. Ten dystans jest szacunkiem. Ten dystans jest świadomością. To właśnie dzieje się, gdy mężczyzna odczuwa coś autentycznego. Nie zawsze przybliża się. Czasami odchyla się do tyłu nie dlatego, że mu nie zależy, ale dlatego, że zależy mu znacznie bardziej niż się tego spodziewał. Nie dlatego, że zrobiłaś coś złego, ale dlatego, że zrobiłaś coś pięknie właściwie. Nie dlatego, że go tracisz, ale dlatego, że próbuje zrozumieć, dlaczego nagle czuje, że mógłby się w tobie zatracić. Mężczyźni nie boją się tego, co przelotne. Boją się tego, co prawdziwe. Nie uciekają przed kobietami, które mogą zapomnieć. Uciekają przed kobietami, o których wiedzą, że będą pamiętać. I jeśli kiedykolwiek spotkałaś mężczyznę, który oddalił się akurat wtedy, gdy wszystko wydawało się głębokie i oczywiste, prawdopodobnie nie unikał ciebie. Próbował zrozumieć, co obudziłaś w jego wnętrzu. Coś, z czym nigdy wcześniej nie musiał się mierzyć. W każdym człowieku drzemie to, co Carl Jung nazwał cieniem. Niewidoczne, nieprzetworzone fragmenty nas samych, które ukrywamy, ponieważ jeszcze nie wiemy, jak im spojrzeć w oczy.
Gdy mężczyzna spotyka kobietę, która dotyka miejsc, które trzymał pod ochroną, jego wrażliwości, jego tęsknoty, jego lęku przed tym, że nie jest wystarczający, jego instynktowna reakcja nie zawsze jest bliskością. Czasem jest to dystans. Nie dlatego, że wywołałaś coś złego, ale dlatego, że wywołałaś coś surowego, coś prawdziwego, coś, czego nigdy nie planował poczuć. Mężczyźni są uczeni od dzieciństwa, by być silni, opanowani, pewni, kontrolujący siebie. Uczą się wydawać niezaangażowani, nawet gdy toną w środku. Uczą się trzymać swoje emocje jak zamknięte drzwi, nigdy nie pozwalając nikomu zbyt blisko. Więc gdy coś przebija tę zbroję, gdy ktoś sięga miejsca, którego nie spodziewał się, że ktokolwiek dosięgnie, jego pierwsza reakcja nie polega na biegnięciu ku temu, lecz na wycofaniu się i rekalibracji. Robi krok w tył, by zrozumieć, co właśnie się stało. Być może wszystko wydawało się łatwe. Na początku swobodne, zwyczajne, bezpieczne. Byłaś kimś, z kim się dobrze bawił, z kim się śmiał, kimś, kogo doceniał, ale z kim jeszcze nie musiał podchodzić poważnie. A potem gdzieś w środku momentu, którego nawet nie potrafi określić, energia się zmieniła. Przestałaś być rozrywką. Stałaś się możliwością, prawdziwą możliwością. I nagle poczuł coś, czego nie planował. Ta zmiana jest przerażająca, ponieważ teraz jest coś do stracenia. Mężczyźni nie oddalają się od kobiet, które nic nie znaczą. Oddalają się od kobiet, które znaczą wszystko. Gdy milknie, nie próbuje cię ukarać ani zdezorientować. Próbuje usłyszeć swój własny głos bez hałasu emocji naciskających na niego. Próbuje oddzielić lęk od instynktu. Próbuje zrozumieć, czy jest gotowy wkroczyć w coś, co mogłoby zmienić jego życie, zmienić jego plany, zmienić jego serce. To, czego doświadcza, nie jest odrzuceniem, to transformacja. To, co Jung nazwałby indywiduacją, proces wkraczania w bardziej świadomą wersję samego siebie, proces stawania się zamiast udawania. A ironią jest to, że moment, w którym potrzebuje przestrzeni, jest momentem, w którym kobiety często wpadają w panikę. Myślą, że go tracą. Myślą, że coś trzeba naprawić, uratować, kontrolować. I w tej panice przybliżają się mocniej. Piszą więcej wiadomości. Próbują wypełnić przestrzeń, którą stworzył, wierząc, że bliskość go przyciągnie z powrotem. Ale presja odpycha go jeszcze dalej. Bo czego potrzebuje, to nie ratunek. Czego potrzebuje, to przestrzeń. Przestrzeń do myślenia. Przestrzeń do oddychania.
Przestrzeń, by za tobą tęsknić. Przestrzeń, by zrozumieć, że to, co czuje, nie jest chwilowym przyciąganiem, ale czymś głębszym, formującym się pod powierzchnią wewnątrz nieświadomości, gdzie prawdziwa miłość zapuszcza korzenie na długo przed tym, zanim zostanie wypowiedziana. Napisz przestrzeń w komentarzach, jeśli rozumiesz potrzebę wolnej przestrzeni. Miłość to nie tylko bliskość. Miłość ma rytm, rozszerza się i kurczy, przesuwa się do przodu i cofa, otwiera się i zatrzymuje. Prawdziwa miłość wymaga przestrzeni tak samo, jak wymaga połączenia, przestrzeni do odczuwania, przestrzeni do myślenia, przestrzeni do stawania się. A pytanie nigdy nie brzmi, dlaczego się oddala? Prawdziwe pytanie brzmi, czy potrafisz zachować stabilność, gdy on to robi? Bo kobieta, która pozostaje uziemiona zamiast gonić, która pozostaje emocjonalnie całością zamiast się załamywać, która kontynuuje życie zamiast czekać, ta kobieta staje się niezapomniana. Staje się bezpieczna bez bycia przytłaczającą, staje się pożądana bez bycia wymagającą. Staje się tą, która pozwala miłości rosnąć, zamiast próbować ją wymuszać. Mężczyzna może się cofnąć, ale właściwy mężczyzna zawsze wraca. Nie dlatego, że go o to błagałaś, ale dlatego, że przestrzeń ujawniła, co naprawdę czuje. A gdy wybiera cię bez presji, ten wybór jest prawdziwy. Więc zagłębmy się w to, co właściwie dzieje się w jego wnętrzu podczas tej ciszy. Bo kiedy zrozumiesz psychologię stojącą za jego dystansem, przestaniesz brać to osobiście. Przestaniesz zakładać najgorsze. Przestaniesz reagować z lęku. Zamiast tego poruszasz się ze spokojną, uziemioną siłą. Tym rodzajem obecności, która przyciąga go bliżej zamiast go odpychać. Gdy się cofa, wchodzi w wewnętrzną bitwę, o której rzadko mówi. Nie ignoruje cię. Nie siedzi tam z uśmiechem, podczas gdy ty zastanawiasz się, co poszło nie tak. Zmaga się z emocjami, których nigdy nie spodziewał się odczuć. Prawdziwe uczucia wymagają prawdziwych decyzji, a decyzje wymagają uczciwości ze sobą samym. To niewygodne terytorium dla mężczyzny, który jest przyzwyczajony do działania z logiki, kontroli i pewności. Jest moment, w którym zdaje sobie sprawę, że coś się zmienia w jego wnętrzu. Zauważa, że myśli o tobie w spokojnych chwilach, podczas jazdy do domu, pod prysznicem, późno w nocy, gdy świat się wyłącza. Zauważa, że jego klatka piersiowa zaciska się, gdy wyobraża sobie, że cię traci. Zauważa, że gdy dzieje się coś dobrego, jesteś pierwszą osobą, której chce o tym powiedzieć. I ta świadomość go przeraża, ponieważ teraz to nie jest gra. Teraz to nie jest przelotne. Teraz to jest prawdziwe. Ciężar prawdziwego połączenia naciska na niego jak nic innego. Wymaga wrażliwości, wymaga otwartości, wymaga emocjonalnej ekspozycji. A mężczyźni są nauczeni bać się emocjonalnej ekspozycji bardziej niż prawie wszystkiego.
Mężczyźni są uwarunkowani, by wierzyć, że potrzebowanie kogoś to słabość, że poleganie na kimś czyni ich kruchymi, że miłość to pole bitwy, gdzie przegranie oznacza upokorzenie. Więc gdy robi krok w tył, to nie dlatego, że nie czuje wystarczająco. To dlatego, że czuje zbyt wiele i jeszcze nie wie, jak to utrzymać. Próbuje określić, co te uczucia oznaczają dla jego tożsamości, dla jego przyszłości, dla murów, które zbudował, by przetrwać życie. Jung powiedział, że największym wyzwaniem, przed którym staje człowiek, jest skonfrontowanie się z częściami siebie, których wolałby unikać, częściami pogrzebanymi głęboko w nieświadomości, gdzie żyją stare lęki i przestarzałe przekonania. Gdy mężczyzna spotyka kobietę, która aktywuje te ukryte części, jego cień doświadcza dezorientacji. Nie jest to logiczne. Nie da się tego racjonalizować. Nie można tego kontrolować. I dla kogoś, kto zbudował swoją tożsamość wokół kontroli, to odczucie jest paraliżujące. Nie oddala się, ponieważ nie obchodzisz go. Oddala się, ponieważ obchodzisz go w sposób, który go przeraża, ponieważ zburzasz jego koncepcję tego, kim jest, ponieważ zmuszasz go do przyjrzenia się temu, co trzymał w mroku. A to nie jest proces, który dzieje się szybko. Wymaga czasu, wymaga spokoju. Wymaga przestrzeni, w której może rozłożyć swoje uczucia bez natychmiastowej presji, by coś zrobił z nimi. Gdy się cofa, zachodzi pewien proces wewnętrzny, którego może nie być świadomy. Nie wybiera tego świadomie. To dziwne, gdy ktoś dotyka warstw twojej jaźni, które długo leżały nieruszone. Odsłania wspomnienia, których się nie spodziewałeś. Przypomina ci o marzeniach, o których zapomniałeś. Otwiera rany, które myślałeś, że się zagoiły, ale były tylko zamaskowane. I nagle stoisz przed pytaniem, które nie chcesz zadać. Czy jestem gotowy odczuwać to wszystko? Bo odczuwanie wszystkiego oznacza ponowne otwarcie się na możliwość bólu. Oznacza ponowne ryzykowanie. Oznacza przyznanie, że już się nie chronisz. A jeśli przestaniesz się chronić, to co się stanie, jeśli znowu zostaniesz zraniony? To pytanie nie mówi o tobie. Mówi o każdej kobiecie, która odeszła wcześniej. O każdym zawiedzionym oczekiwaniu. O każdej obietnicy złożonej i złamanej. O każdym momencie, w którym pozwolił sobie zaufać, a zaufanie zmieniło się w zawód. Nie jesteś źródłem jego lęku, jesteś spustem. A lęk, który czuje, nie dotyczy ciebie, ale wszystkiego, co przychodzi z tobą. Możliwości, wrażliwości. Ryzyka ponownego czucia. I gdy się oddala, toczy tę walkę bez twojej wiedzy. Toczy ją w ciszy, w izolacji, w mroku swojego umysłu.
I chociaż ta cisza może wydawać się niewytłumaczalna dla ciebie, dla niego ma idealny sens. Bo to jedyna przestrzeń, w której może spotkać się z sobą bez bycia przytłoczonym. Ale oto, co wiele kobiet nie rozumie w tym momencie. Cisza nie jest pustką. Cisza jest pracą. To czas, w którym on decyduje, czy jesteś kimś, z kim chce zaryzykować. Czy jesteś kimś, dla kogo warto otworzyć mury. Czy jesteś kimś wartym tego, by przez to przejść. A jeśli próbujesz przerwać tę ciszę, jeśli próbujesz wcisnąć się do tej przestrzeni, zanim on będzie gotowy, nie przyspieszasz procesu. Przeszkadzasz mu. Bo czego potrzebuje, to nie twoich uspokojeniów, twojej perswazji, ani twojego zapewnienia. Czego potrzebuje, to zaufanie. Zaufanie, że może stanąć w obliczu tego, co czuje, bez presji, by zrobił to szybciej niż jest gotowy. Zaufanie, że nie znikniesz, podczas gdy rozwiązuje to. Zaufanie, że możesz pozostać uziemiona we własnej wartości, bez uzależnienia jej od jego natychmiastowej bliskości. Bo oto najważniejsza tajemnica. Mężczyzna, który cofa się, nie zmierza w stronę odejścia. Zmierza w stronę jasności. Nie ucieka od ciebie. Biegnie w stronę zrozumienia tego, co czuje w stosunku do ciebie. A jeśli pozwolisz mu to zrobić bez paniki, bez pościgu, bez uczynienia z jego ciszy kryzysu, coś niezwykłego się dzieje. W spokoju jaśnieje jego umysł. W przestrzeni pojawia się perspektywa. W dystansie widzi to, co bezpośrednia bliskość zakrywa. Zaczyna rozumieć, że to, co czuje, nie jest chwilowym zafascynowaniem. To coś trwalszego, coś cichszego, ale głębszego. Coś, co nie znika wraz z chwilą. I właśnie wtedy zaczyna tęsknić. Nie na gwałt, nie dramatycznie, ale cicho, konsekwentnie, nieuniknione. Twoja obecność nie naciska na niego. Wzywa go. Twoja nieobecność nie karze go. Przypomina mu. Przypomina mu, jak się czuł, gdy byłaś blisko. Przypomina mu o śmiechu, łatwości, połączeniu, które uznawał za pewnik. A teraz, gdy to zniknęło, gdy już tego nie ma, czuje ciężar tej utraty. Nie dlatego, że jesteś mu potrzebna do przetrwania, ale dlatego, że życie wydaje się mniej żywe bez ciebie. I to właśnie motywuje jego powrót. Nie twoją desperację, nie twoja potrzeba, nie twój strach przed utratą go, ale twoja cisza, twój spokój, twoja obecność, która nie wymaga niczego od niego, a jednocześnie oferuje coś, czego nie może znaleźć nigdzie indziej. Coś, co sprawia, że czuje się widziany, rozumiany, przyjęty. Nie za to, kim udaje, że jest, ale za to, kim naprawdę jest, w tym te części, które uważał za niemożliwe do pokochania.
A gdy wraca, nie wraca jako ten sam mężczyzna. Wraca zmienionym, bardziej świadomym, bardziej pewnym, bardziej obecnym. Bo musiał zmierzyć się z tym, co czuje bez ciebie. I ta konfrontacja nauczyła go czegoś, czego słowa nigdy by nie nauczyły. Teraz ta chwila jest kluczowa dla ciebie, bo gdy wraca, twoja reakcja określa wszystko, co przyjdzie dalej. Jeśli przywitasz go z rozpaczą, z uczepnieniem, z ulgą, która mówi: bałam się, że cię straciłam, cofniesz całą pracę, którą właśnie wykonałaś. Bo teraz on zobaczy, że twoja siła była fasadą, że twój spokój był tylko maską dla twoich lęków, że tak naprawdę czekałaś tylko na to, aż wróci, abyś mogła się rozpaść. Ale jeśli przywitasz go ze spokojem, jeśli pozwolisz mu wrócić bez dramatu, bez żądań, bez wymuszonej konfrontacji co do tego, gdzie był i dlaczego odszedł, stajesz się czymś rzadkim. Stajesz się bezpieczna bez bycia przewidywalną. Stajesz się stała bez bycia sztywną. Stajesz się silna bez bycia zamkniętą. I to, moja droga, jest tym, co sprawia, że mężczyzna zostaje. Nie doskonałość, nie bliskość, nie nagłość, ale obecność. Zdolność do bycia uziemionym, nawet gdy wszystko wokół wydaje się niepewne. Jego powrót nie oznacza, że walka się skończyła. Oznacza, że teraz zaczyna się prawdziwa praca, bo miłość nie jest budowana w początkowym intensywności. Jest budowana w codziennych decyzjach po tym, jak intensywność się unormuje. Jest budowana w tym, jak oboje się komunikujecie, gdy jesteście sfrustrowani. Jest budowana w tym, czy dotrzymuje zobowiązań, czy tylko składa obietnice. Jest budowana w tym, czy pokazuje się konsekwentnie, czy tylko wtedy, gdy jest wygodnie. A teraz ty nie zastanawiasz się, czy zostanie. Obserwujesz, czy jest w stanie zbudować. Czy jest w stanie stworzyć fundamenty, które trwają. Czy jest w stanie być obecnym nie tylko, gdy uczucia są wysokie, ale także gdy życie wymaga pracy. Bo każdy może pokazać się, gdy wszystko jest łatwe. Ale prawdziwy charakter ujawnia się, gdy życie się komplikuje. Teraz nie jesteś już kobietą, która czeka na jego wybór. Jesteś kobietą, która ocenia, czy jego wybór jest zgodny z tym, na co zasługujesz. Nie masz już nadziei, że cię wybierze. Określasz, czy on jest zgodny z twoimi standardami. I ta zmiana jest magnetyczna, ponieważ mężczyźni nie są przyciągani do doskonałości. Są przyciągani do obecności, do kobiet, które są całe bez nich, a jednocześnie otwarte na nich. Do kobiet, które stoją mocno na własnych nogach, ale witają połączenie, gdy jest prawdziwe. I teraz zaczyna zdawać sobie sprawę z czegoś głębokiego.
Kobieta, której się obawiał, że go złamie, jest kobietą, która mogłaby go rzeczywiście uzdrowić. Połączenie, od którego uciekał, to połączenie, które wydaje się jak dom. Cisza, której kiedyś używał, by się chronić, teraz ujawnia prawdę, że życie bez ciebie wydaje się mniejsze. Więc zaczyna kroczyć do przodu odważniej. A teraz pytanie staje się nie, czy się zbliży, ale czy ty pozwolisz na bliskość bez utraty siebie. Bo prawdziwa miłość nie znajduje się w pogoni. Znajduje się w punkcie spotkania, gdzie dwie całe osoby kroczy ku sobie z otwartymi dłońmi, a nie zaciśniętymi pięściami. Teraz tutaj historia się pogłębia. Bo kiedy kroczy do przodu, kiedy wybiera ponowne wejście w przestrzeń między wami z intencją zamiast wahania, dynamika zmienia się z niepewności w możliwość, a możliwość to miejsce, w którym zaczyna się prawdziwa miłość. Niepospiesznie, niewymuszona, niewymagana, ale budowana z cichą konsekwencją. To jest etap, do którego większość związków nigdy nie dociera, ponieważ tak wiele osób rozpada się pod presją cofnięcia. Panikują, gonią, trzymają się kurczowo i mylą nagłość z oddaniem. Ale nagłość to lęk, cierpliwość to siła, obecność to moc. A gdy poruszałaś się z siłą zamiast lęku, stworzyłaś fundament, który różni się od wszystkiego, czego on doświadczył wcześniej. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że bycie z tobą nie wymaga od niego poświęcania swojej wolności. Rozszerza ją, ponieważ teraz nie żyje już w reakcji na lęk. Żyje w zgodzie z prawdą. A prawdą jest, że jego serce już cię wybrało na długo przed tym, zanim jego słowa to zrobiły. Po prostu potrzebowało czasu, by nadążyć. To tutaj zaczyna się prawdziwa praca. Nie wielkie gesty, niedoskonała harmonia, nie bajkowy romans, ale uczciwość, komunikacja, stały wysiłek, szacunek. To tutaj oboje ludzie są zobowiązani do pokazania się nie jako wyidealizowane wersje siebie, ale jako prawdziwi ludzie. To tutaj miłość ujawnia swoją prawdziwą siłę. Nie w intensywności, ale w konsekwencji. Nie w fajerwerkach, ale w fundamencie. Zaczyna robić coś, czego nie robił wcześniej. Pozwala ci się zobaczyć. Nie wypolerowaną powierzchnię, nie silną fasadę, nie mężczyznę, który zawsze ma właściwą odpowiedź. Pozwala ci zobaczyć części siebie, które kiedyś ukrywał, wątpliwości, marzenia, niepewności, lęki, które uważał za niemożliwe do pokochania i nauczył się czegoś szokującego. Nie wzdragasz się, nie uciekasz, nie broni jego wrażliwości, trzymasz ją delikatnie, z szacunkiem, z poszanowaniem i w zamian zaczyna trzymać twoje serce z tą samą troską.
Dystans, który kiedyś stworzył, staje się wspomnieniem, którego już nie chce powtarzać. Nie dlatego, że go ukarałaś, ale dlatego, że odkrył, że emocjonalna nieobecność boli go bardziej niż go chroni. Rozumie teraz, że miłość nie zabiera mu niczego, czego potrzebuje. Zabiera tylko mury zbudowane wokół niego, które utrzymywały życie w małych rozmiarach. Więc teraz zaczyna pokazywać się w widoczny sposób. Staje się konsekwentny, niedoskonały, ale obecny. Komunikuje się otwarcie, nie by wypełnić ciszę, ale by budować połączenie. Inicjuje plany i wywiązuje się z nich, nie by cię imponować, ale ponieważ jego czas z tobą ma dla niego znaczenie. Zaczyna tworzyć przestrzeń dla ciebie w swoim życiu. Niewygodną przestrzeń, ale intencjonalną przestrzeń. I powoli lęki, które kiedyś nim kierowały, rozpadają się pod ciężarem nowej jasności. Ale oto, co jest najważniejsze. Nie tracisz siebie w procesie. Utrzymujesz tożsamość, którą miałaś przed nim. Twoje pasje, twoje przyjaźnie, twój cel, twoją niezależność. Nie zmniejszasz się, by dopasować się do związku. Wnosisz do niego całą siebie. Bo miłość, która wymaga, byś się zmniejszyła, nie jest miłością. To więzienie. Zdrowy związek to nie dwie połówki próbujące się uzupełnić. To dwie całe osoby kroczące obok siebie, wybierające się nawzajem każdego dnia. I dochodzisz tam, odmawiając porzucenia siebie, gdy rzeczy wydają się niepewne. Prawdziwa miłość nie wymaga, byś się straciła. Prawdziwa miłość prosi cię, byś stała się bardziej sobą. A gdy oboje to robią, związek staje się pojemnikiem na wzrost, a nie klatką, która go dusi. Ale oto część, którą wiele osób pomija. Powrót nie jest końcem historii. Zaangażowanie nie jest definiowane przez moment, w którym wraca. Zaangażowanie jest mierzone tym, co dzieje się po powrocie. Czy pokazuje się konsekwentnie? Czy komunikuje się otwarcie? Czy bierze odpowiedzialność za dystans, który stworzył? Czy dowodzi przez działanie, że nie jest już prowadzony przez lęk? Czy buduje z tobą, zamiast po prostu cię cieszyć? Bo intencje mężczyzny nie są ujawniane przez jego słowa. Są ujawniane przez jego wzorce. Mężczyzna, który jest poważny, nie sprawi, że będziesz zgadywać. Nie zostawi cię zastanawiającą się. Nie zmusi cię do życia w emocjonalnym limbo. Kroczy do przodu i pozostaje do przodu. Nie obiecuje wzrostu. Demonstruje go. A jeśli to robi, to masz coś prawdziwego, coś świętego, coś wartego pielęgnowania. Ale jeśli nie, jeśli wraca do ciszy, jeśli znika ponownie, jeśli traktuje cię jako wygodę zamiast priorytet, musisz pamiętać prawdę, której nauczyłaś się w ciszy. Jesteś cała bez niego. Nie łamiesz się bez niego. Nie zmniejszasz się bez niego. Nie zatrzymujesz swojego życia czekając, aż ktoś zdecyduje o twojej wartości. Jeśli nie może cię w pełni wybrać, odchodzisz z godnością.
Nie dlatego, że przestałaś się troszczyć, ale dlatego, że w końcu rozumiesz, że miłość nie może być wymuszona, goniona ani negocjowana. Miłość musi być wybrana swobodnie. I oto cicha, potężna tajemnica. Właściwy mężczyzna nigdy nie zaryzykuje utraty kobiety, która pozostała z godnością w luce. Właściwy mężczyzna nigdy nie pomyli twojej cierpliwości ze słabością. Właściwy mężczyzna zobaczy twoją stabilność i zrozumie, że znalazł coś rzadkiego. Stajesz się miejscem, do którego wraca nie dlatego, że błagałaś, ale dlatego, że twoja obecność wydaje się jak spokój. Stajesz się osobą, wobec której się otwiera, nie dlatego, że tego wymagałaś, ale dlatego, że ufa bezpieczeństwu twojego serca. Stajesz się partnerem, którego wybiera nie dlatego, że cię potrzebuje, ale dlatego, że życie jest bogatsze, głębsze i bardziej znaczące z tobą w nim. Miłość nie jest udowadniana w momentach bliskości. Jest udowadniana w momentach dystansu. Każdy może trzymać się za ręce, gdy wszystko jest łatwe. Ale prawdziwe połączenie ujawnia się w ciszy, gdy pojawia się lęk, gdy pojawia się niepewność, gdy uczucia stają się zbyt prawdziwe, by je ignorować. Najsilniejsze związki są budowane przez ludzi, którzy rozumieją tę prawdę. Prawdziwa miłość oddycha, rozszerza się, kurczy się, zatrzymuje się, wraca. Nie wymaga doskonałości, wymaga obecności. Nie wymaga pewności, wymaga odwagi. Nie ucieka od lęku. Przechodzi przez niego. Więc gdy mężczyzna robi krok w tył, nie załamuj się, nie goń. Nie błagaj. Nie walcz o miejsce, które musi być wybrane. Stój spokojnie. Stój uziemiona. Stój cała. I obserwuj, co się dzieje. Jeśli wraca, jest twój z intencją, nie z zamieszaniem. Jeśli nie wraca, uwalnia cię dla kogoś, kto nigdy nie będzie potrzebował przestrzeni, by znać twoją wartość. Tak czy inaczej, wygrywasz. Bo prawdziwa miłość nigdy nie jest czymś, co gonisz. Prawdziwa miłość jest czymś, co przyciągasz, będąc zakorzenioną we własnej sile, własnej całości, własnej promienności. A właściwy mężczyzna nie ucieknie od tej promienności, wzniesie się, by ją spotkać. Napisz „wygrywam” w komentarzach, aby zadeklarować swoje zwycięstwo dzisiaj.